Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku, w kolejnym unboxingu. Dzisiaj sobie zunboxingujemy i zrecenzujemy papier toaletowy i pokażę do niego ciekawostki. A więc tak, co trzeba zrobić, żeby zunboxować ten papier? Trzeba coś tam wyrwać, chyba. Teraz to ja się chyba kompletnie do niego... A nie, dostanę. Daj. Kurde. Prawą ręką. Dobra, czekajcie. Kurde. Nie, dosyć. Do widzenia. Papier, proszę. Dobra. Kurde, papier, wracaj. Czekajcie, zawinę go po prostu. Dobrze, a więc tak wygląda z unboxing. Czekajcie. A więc tak wygląda otworzona rolka papieru. Tak, ciekawostka. Taką rolką papieru <laughs> możemy dać im jako prezent kotu, proszę. On się bardzo ucieszy, ponieważ możemy go rzucić tym papierem, zrobić mu koronę, zrobić mu coś takiego, zabawkę. Chyba dobrze wiecie, że koty <laughs> lubią sraj taśmę. <coughs> Dobrze. To kot, czekaj, czekaj kot. Urwij tu. No, urwij to. U góry, o góry, u góry. Czekaj, to rozwiń, rozwiń to. Dobrze, bo tutaj mam pomocniczkę do unboxingu. Rozwiń tego trochę. Rozwiń. Nie zawiń. Dziękuję. Dobra, już. A więc dobra, to kot, ty tu już masz tu swoją tą strajtaśmę do zabawy. Proszę. Dobra, ty se tu leży. Wyleję ci trochę wody. <laughs> Zesrałeś się, prawda? Puściłeś bąka. Ja to wiem. Idź ty. A więc czekajcie, gdzie jest strajtaśma? Tu jest strajtaśma. Ciekawostka, to strajtaśma jest bardzo długa. Chcecie wiedzieć jak? Tak, że na pewno przeleci. Czekaj, no kurde, rozerwałem. Że na pewno, tak, znaczy długa to jest, chyba każdy wie, ale może służyć nam jako Supermana. Kot z nią też. Kić, Putek, kić, chodź. Halo, kić. Putek, kurde. <laughs> Sypat. Putek, łap, kić.
Może posłużyć ona jako zabawka dla kota. I jak kot już wejdzie w naszą pułapkę, możemy go zamknąć. Tak jak tutaj. Oddaj sraj taśmę. A ty już tu sobie sieć. Więc tak, recenzja końcowa. Za zabawę z kotem daję temu czemuś 8 punktów. Za długość i wytrzymałość 6. I za kolor taki trochę pedalski 4. I jeszcze to, że kot nim się, znaczy to, że kot go lubi aportować, tam możemy dostrzec kota. No to no tak gdzieś 7, więc końcowa recenzja papieru to jest 8 na 10. Więc tak, ja kończę ten odcinek. Trzymajcie się, dajcie to, tak, lajka dajcie. Ja się z wami żegnam. Cześć. Masz się pobaw.